Misiaki, witam Was w czwartym vlogmasie. Właśnie idę na rynek, zobaczyć, co tam się dzieje. Byłam zjeść burgerka. Zaczynam tak późno vloga, dlatego że byłam na uczelni, a teraz mam czas, na nagrywanie. Zapraszam do oglądania. Przyszliśmy na burgerkę i będziemy jeść.
Na zdrowie.
Teraz idziemy odebrać świąteczne ozdoby. Gwiazdę betlejemską. I ona tak się prezentuje. Kosztowała 21,50. Pokazywałam. Ona wygląda tak, prezentuje się. Są także mniejsze za 15 zł.
Dzisiaj będziemy otwierać kolejne prezenty i kalendarz adwentowy. Ciekawe, co się kryje pod numerem
Numerem 4 i 5.
Więc szukamy tej czwórki. Tutaj jest.
Pokaż do góry, żeby...
O, tutaj jest.
Otwieraj.
Czekaj, bo chyba nie trafię. Jest kolejne serduszko.
Nic mi to nie przypomina.
No mi przypomina trochę męskiego.
Przypomina nam to męski zapach, taki słodki, tak? No ja bym tak opisała. Jeszcze otwieramy numerek 5. Tutaj mamy.
Uj.
I tutaj mamy mydło.
Taką kosteczkę.
Tak, mydła i bardziej mi przypomina wanilię.
Ale piękny zapach.
Mhm.
A i pomarańcz chyba.
Pomarańcz z wanilią. Mhm. A jutro będziemy otwierać 6 i 7, a numerek i później po kolei. Troszkę z opóźnieniem nasze filmy będziemy wstawiać. Pod czwóreczką kryje nam się wino Dawid Molgen. I numer 5. Dostałam książkę Mężczyzna bez uczuć. I oraz książeczki.
Jakie książeczki?
Boże, skarpetki. Takie słodkie. Takie. Tam. Dziękuję.
Otwieram prezent czwarty i pod numerem czwórki się znajduje świeca. I kolejnym też szminka ochronna z Isany o smaku Berry Love. Jeszcze. <clears throat> I pod numerem który? Piątym
Piątym.
mamy kolejne świece o smaku tych owoców, o zapachu owoców leśnych.
O smaku, zapachu.
To jest sól do kąpieli.
Pokaż wyżej.
To jest sól do kąpieli. Nie wiem, o jakim smaku.
Cytrusowym, cytrynka.
Jest. Mango papaya.
A.
I kolejnym to jest ten peeling do ciała o zapachu wiśnia porzeczka czerwona. No. Więc kończymy na tym odcinek i widzimy się w kolejnym.
Subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!